Reste avec nous. Dragon Ball Z, héros au cœur vaillant. Dragon Ball Z sera toujours vainqueur.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4nus i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Dragon Ball Z Kakarot. Moi mili, w poprzednim odcinku no Son Gohan ciągle trenuje. Tak, ciągle trenuje. Songo również trenuje w zaświatach. Tak więc wszystko opiera się bez przerwy na tym treningu. I teraz, moi mili, no Son Gohan trenuje już razem z szatanem Serduszko, czyli z Piccolo. Tak więc lećmy dalej, lećmy dalej, bo Saiyanie są już coraz bliżej. Zapraszam. Okej, moi mili, tak więc lecimy na Bagno Blake, ponieważ tam jest cel naszej podróży. No, zobaczmy, jak to się prezentuje. I mamy streszczenie fabuły. Przepełniony na nowo pewnością siebie Son Gohan udaje się do Piccolo, by kontynuować trening. Na ostatecznym rezultacie bitwy z Saiyanami zaważy to, jak bardzo zdoła poprawić swoje umiejętności. A niech zdoła, niech zdoła.
あれ？
Ma być sympatycznie. O, proszę, jaka wieża. A, no proszę. Armia Czerwonej Wstęgi. Bardzo przypominająca Armię Radziecką. <laughs> Może nie, jeśli chodzi o to roboty, ale ten znak to wszystko takie, nie wiem czemu, ale takie dziwne nawiązanie. Chociaż nie wiem, może Japonia do Chin nawiązywała, cholera wie. Od teraz w świecie gry pojawią się bazy, można je niszczyć za pomocą uderzeń kij i zyskiwać dzięki temu przedmioty. Oczywiście wokół baz znajdować się będzie wielu wrogów, więc podczas ataku uważaj na otoczenie. No dobra. A piźniemy parę razy. I co, to nam coś daje, czy musimy być bliżej, bo nie wiem. O. Musimy być bliżej. Jest zniszczona.
これでもう悪さしないかな。
Szału nie było.
いいもの見つけた。
Pasta z fasoli, <laughs> proszę bardzo.
おいしそう。
To się przyda. Dobra, lecimy na
僕でも
nasze miejsce przeznaczenia.
I tu już czeka na nas Piccolo Szatano. Uszaty zielony przyjaciel.
ピッコロさん、
Dzień dobry.
全力で来い。
え？
この俺を倒すつもりでな。どうした？俺や孫 悟 空のように強くなりたいん じゃないのか。
O, żeż w mordę. To będzie dopiero trening. Podejrzewam, że tym razem już nie pójdzie tak łatwo jak wcześniej.
それでサイヤ人と 戦えると思っているのか。
A może pójdzie? No zobaczymy. Na razie się blokuje. Nie blokuj się. Dobra. Masełko. Bardzo ładnie. O to chodziło. Już ty cholero. To jednak, tak jak mówiłem, nie będzie wcale takie proste.
もっと本気を出せ。死にたいのか。
Aha. Dobra, dobra. No to szybka aura. I masełko. Cios ciałem. Dobra, dobra, dobra. Nie jest źle.
力はもっとすごかったぞ。
まだまだいけます。
I masełko. Dobra, trochę dostał. I jebut go młotem. Zieloną hołotę, tak.
そうだ、その感じを忘れるな。
Dobrze, dobrze. Jeszcze raz. Bardzo ładnie. Ale to już się tak nie weszło tym razem, jakbym tego chciał. I proszę bardzo. I finito. No proszę, bardzo ładnie to wyszło.
ようやく形にはなってきたか、クソガキ。いや、ご飯。
ありがとう、piccolo さん。道着がボロボロになるくらい時間かかっちゃったけど。
Oj tam, oj tam, zaraz w takim stanie.
では、俺が新しい道着をくれてやろ
No i proszę.
この道着って。
う。何か文句でもあるのか。
Nie dość, że szatan, to jeszcze krawiec. <laughs>
ううん。ありがとう、piccolo さん。
No i dobra. Mamy wyniki opowieści, super. No i gitara, o to chodziło.
Dobra, parę nagród żeśmy zdobyli. Ja w ogóle muszę zacząć korzystać z tych nagród, bo tylko na razie zbieram. Aha, dobra, dzień przybycia Saiyan się zbliża. O, a tutaj będzie Songo.
さて、いよ いよ決戦の日 が近づいてきたぞ。
Na małej planetce w zaświatach.
サイヤ人たちは明日地球に 降り立つ。
A to już jutro.
あ、しまった。
何？どうしたんだ？
お前が蛇の道を通って帰る時間を計算に入れていな かった。
No właśnie, przecież Songo długi czas tam wracał tą drogą.
わし の背中 に 手をつけて地球の仲間に dragon ball で生き返らせてくれるように伝えろ。
To nie było takie proste.
わかった。
O.
いでよ、シェンラ。
Dobra. Była komunikacja telepatią. No ale to jest wszystko tak okrojone. Można powiedzieć, że taki Dragon Ball Z w skrócie telegraficznym to jest.
頭の上の輪が消えたぞ。生き返ったのじゃ。急いで行け。
はい、いろいろありがとう、カヨ様。
No i dobra, czyli czas na powrót. I co, chociaż teraz będziemy tą drogą węża podążać?
そして決戦の時は近づいた。
Nie. No i dobra, Saiyanie przybywają. Na to wygląda. O, tak więc moi mili, to jest już ten dzień. Vegeta i Nappa.
激しき死闘、絶望を呼ぶ二人のサイヤ人。
Walka z niebezpiecznym duetem. Bardzo ładnie.
地球って言ったな。まあまあの星じゃないか。
No na pewno lepiej niż te tony gruzu, które odwiedzacie.
ピー ピーうる さいひよこたち、挨拶してやろうかな。
Bardzo ładny wybuch. Spektakularny, rzekłbym.
とりあえず戦闘力の一番高いやつを探すんだ。そいつがラディッツを殺したやつだ。
No pewnie.
あるいはカカ ロットの息子かもしれん。
Próbuj, próbuj.
ん、見つけたぞ。よーしナッパー、遊びに行ってやろうぜ。
Aha, to już wszyscy na was gotowi, czekają.
ものすごい気が近づいてきてる。piccolo さんに知らせなきゃ。
Mhm. Dobra. No to co? A tu jest Piccolo. Dobra.
サイヤ人が。
Na takim speedzie dobiegł, że...
ピッコロさん。
来る。奴らはここに来るつもりだ。
やあ、久しぶりだな、piccolo。
亀仙人様のところにいた人。
ああ、krilin だ。お前ずいぶんたくましくなったな。悟空のガキの頃みたいだぜ。
おしゃべりはそこまでだ。来たぞ。
A gdzie jest reszta ekipy? Powinien być jeszcze Yamcha i Tenshin. Na cholerę trenowali.
なるほど、お待ちかねだったようだな。
そういうことだ。
あ？あいつナメック星人だぜ。
ナメック星人？
Przyleciał w odwiedziny.
わかったぞ。ナメック星人は並外れた戦闘力と不思議な玉を作り出せる力があるらしい。dragon ball とかいうやつを作ったのは貴様だろう。
No niekoniecznie, ale...
dragon ball のことまで知ってるのか。
No wiedzą, wiedzą, przecież szatan powiedział Raditzowi.
その dragon ball が 一番の目的だ。
A on miał włączone nadawanie.
俺たちに よこすんだ。
<laughs> Na Twitchu nadawał.
いくらナメック星人だってよ。一匹やそこらじゃ俺たちにはハエみてえなもんだぜ。
dragon ball を作ったのはこの俺様じゃない。俺は戦いの方が専門なんだ。ハエみたいなもんかどうか試してみやがれ。
O to.
そうだ。ちょっとこいつらのお手並みを拝見させてもらおうか。
No, przekonajmy się, przekonajmy.
お遊びが好きだな、ベジータも。
Co on tutaj kombinuje? Saibameni?
こいつら結構できそうだぜ。ん？テジヤ、チ ャオズも。
Tak, dla Krylana każdy wygląda na mocnego. <laughs>
よう、遅くなったな。
ヤムチャさん。
No dobra.
ヤムチャさん。
Jest i cała ekipa.
ブーアルさんが言ってたヤムチャさん？
ああ、お前が悟空の息子っていう。
なるほど。確かに似ているな。
そっくりそっくり。僕、son gohan です。
お やおや、そっちもたくさんお出ましだな。
Nie, no pewnie. Herbatkę zapaszcie jeszcze.
ふん、一気に片をつけてやる。ご飯、お前も修行の成果を見せてやれ。
はい。
だったら俺も行くぜ。俺だって厳しい修行をしてきたんだ。
No to dobra, bawmy się w końcu.
痛めつ けてやれ、栽培マン。
ご飯、俺に任せろ。
Oho, ile was tu? Masełko! Od razu akcja, nie, ile? Pierdziele, z każdej strony walą.
なかなかやるじゃないか、ご飯。
O, żeż ty w mordę. Dobra, dobra, rozwalmy go. Dobra, jeden leży. Temu masełko. Bardzo ładnie. I teraz szybka akcja w stylu... Oj, nie wyszło. Cholera. Jamsza, zajmij się którymś w końcu. Dobra, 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 dobra. Będzie aura, będzie aura. Trochę się trzeba wzmocnić, nie? Pierdzielony jak ucieka. Dobra, i po zawodach. Jeszcze jeden. To już jak zostałeś sam, to będzie prościej. Przynajmniej trochę prościej. Oho! Taki mały nas dwóch siapnął. I po zawodach.
これで終わりだ。
Małe zielone ludziki zlikwidowane.
どうやら少しは楽しませてくれそうだな。さあ、次はドイツだ。
俺にやらせてくれ。ここらでお遊びはいい加減にしろってとこを見せてやりたい。
今度は鼻から飛ばしていくんだ。
Jeszcze raz będziemy się bawić z tymi zielonymi dziadami. A nie, to teraz taki przerywnik filmowy po prostu.
お前たちが思っているほどこの化け物たちは強くなかったようだな。残りも俺一人で片付けてやるぜ。
No więc właśnie. Taka mała tajna broń zielonych ludzików. Mają autodestrukcję we krwi.
ヤムチャさ
なんてやつだ。自爆しやがった。
そろそろお遊びは終わるとするか。
いよいよ本番って わけだ。
No i dobra. Jeden zlikwidowany, znaczy w sensie jeden z naszych.
次は ド イツだ。
No dobra, teraz działamy.
さて、ドイツから片付けてやるかな。
Aha, teraz już z nappą.
強い。ヤムチャさん。
これほどまでとは。
ん。ちくしょう。そう、グアンやブルマさんたちになんて言やい いんだよ。
Oho. Dobra, jednak masełko to on miał gdzieś. Dobra, tutaj jest nas więcej, to jest przynajmniej ten plus, że on ciągle z którejś strony obrywa. Dobra, my też obrywamy czasem. Oj, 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 oj. Tutaj to dostałem, nawet nie wiedziałem kiedy. Bardzo ładnie. Proszę, proszę, tyle dymu, że nawet nie wiem, co się dzieje.
バカな。まるで答えてない。
そんな。
Aha. Bardzo ładnie. To ja widzę, że to jednak takie rzeczy się przydają. Proszę, działo Ging Yong. Ale mocny Nappa jest, trzeba przyznać, że daje radę. Mhm. Za to mi już się trochę życie kończy. No i co, co, co? Ja pierdzielę. Masełko mu trzeba dać, bo... Ja pierdzielę, to jest jakieś grube nieporozumienie. To... Dobra, dobra, przynajmniej tyle. Pierdzielę, ten to wszystko wypala.
No nie jest dobrze, bo już życia mi troszeczkę braknie. Oj, udało się. Uff, jakim cudem, nie wiem jakim cudem, ale się udało. Przynajmniej ten etap zaliczyć się udało.
さて、ここからが本番だ。一瞬で片付けてやるぜ。
I niektórzy mają urwanie głowy, on ma urwanie ręki.
とどめだ。
To będzie dopiero jednoręki bandyta.
何をする気だ、チャオス。
さよなら、ケンさん。どうか死なないで。
やめろ、チャオス。
No i w tym oto sposób Chaos pokazał, że też zna tą technikę co zielone ludziki. Ale nie jest tak skuteczna.
くだらねえことしやがって。
Niestety.
チャオス、仇は討ってやるぞ。そして俺も行く。お前だけに寂しい思いはさせんぞ。
ふう、脅かしやがって。
無念。
A jednak możliwe.
ひでえ、悪夢だよ。悟空、早く来てくれ。
悟空？お前たちが言う悟空というのはカカロットのことだな。
<laughs> No właśnie.
そうだ。だからなんだ。
なるほど。やはり無線で聞いた通り、dragon ball で生き返ったらしいな。ラディッツにさえ歯が立たなかったあいつが来たところで、何の役に立つというのだ？
A nie bój się, songo już jest silniejszy.
あ の前 と は違うはずだ。いや、絶対に違う。もっともっとずっと強くなってるさ。
貴様ら、孫悟空をなめるなよ。
<laughs> その割にはちっともやってこねえじゃねえか。
来るよ。お父さんはきっと来るよ。
面白い。奴が来るまで待っててやる。
No proszę.
ただし3時間だけだ。それ以上は待ってやらん。
3時間待ってたって何の意味もねえじゃねえかよ。
Co to są 3 godziny?
バ カ話。俺は今するぞ。
ナッパ！俺の言うことが聞けんのか！
すまねえ。つい調子に乗っちまって。
今のあのでかいやつの怯え方。あのチビはさらにもっととんでもない強さだというのか。
No właśnie, mały, niepozorny.
ちくしょう、頼む悟空、来てくれ。あいつらよりももっともっと強くなったところを見せてくれ。
お父さん。
To tak, wzywajcie go, wzywajcie. Najdłuższe 3 godziny. Dobra, mamy tu jeszcze rozmowę. No tak, mamy porozmawiać, to zróbmy to.
くそ、何をしてるんだよ悟空。なあ。
奴らはどっちにしても人類を全滅させるつもりだ。
お父さん。
piccolo、お前はいざとなったら逃げてくれよ。
どういうことだ。
だってお前が死んだら神様も死んじゃうだろ。そうしたら dragon ball までなく。
No, w sumie racja.
余計な心配をす る暇があるなら勝つことを考えろ。
Smocze kule by przepadły całkowicie.
ああ、わかった。
No ale cóż.
piccolo さん。
Minęły już prawie kolejne 3 godziny, a po Son Goku nie było nawet śladu. Dobra, moi mili, w tym oto momencie zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną i gramy wspólnie. A już dzisiaj o 19:30 dalszy ciąg właśnie tej oto historii. No ja was bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli wam się podoba, nie zapominajcie o łapkach w górę. A teraz się z wami żegnam, tak więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia o 19:30. Na razie, hej!